Siemano, jesteśmy w klubie Champion Katowice i jest z nami Patryk Nikel.
Siemanko.
Patryk, jesteśmy przed twoją walką już w niedzielę, zawalczysz na SilesianMMA dwadzieścia jeden. Powiedz, jak przebiegły przygotowania, jak się czujesz i ogólne samopoczucie.
Czuję się dobrze. Przygotowania były intensywne, jak zawsze przed każdą walką. Co, co mogę powiedzieć? Nie mam jakiegoś stresu dużego, zazwy-, zazwyczaj nie mam. No i myślę, że, że, że wygram, nie? Jak zawsze. Be-, bez, bez ciśnienia.
Za tobą dosyć intensywny rok, e, dosyć intensywny rok za tobą, e, walki na galach V I P, Silesian i nawet na M M A Attack. Jakbyś mógł tak w kilku słowach podsumować tą swoją drogę. E, w zasadzie do tego M M A Attack, nie? No bo, e, no bo zacząłeś na V I P-ie, mocne pojedynki, najlepsza walka na gali szesnaście, e, potem na V I P-ie miałeś praktycznie knockout roku, nieoficjalny, bo to nie zostało ogłoszone, ale, ale to był naprawdę mocny knockout. No i M M A Attack, jakbyś mógł odpowiedzieć o tych odczuciach z M M A Attack, bo to taka troszkę większa gala, nie? Dużo kibiców było.
No dużo tych walk przez ten rok było. E, Dużo z nich było wzięte też w zastępstwie za kogoś. No właściwie zac-, zacząłem od Silesiana dwunastki. Wziąłem tam walkę w zastępstwie z Danielem Wojańczykiem. Znokautowałem go w trzeciej rundzie, jak dobrze pamiętam. Później zawalczyłem dwa razy na V I P-ie, później znowu na Silesianie. No i jakoś to się toczy do teraz. Wziąłem walkę dwa dni przed galą M M A Attack sześć z Krystianem Wilczakiem. E, właściwie bez żadnego przygotowania praktycznie, no bo tak jak mówiłem i pisałem, e, byłem chory do, do, do połowy stycznia, czy tam do, do, do dziesiątego jakoś mniej więcej. E, w grudniu też tam trochę się napiłem, że tak powiem. E, no i wróciłem do treningu w połowie stycznia dopiero, więc no myślę, że jakiegoś okresu przygotowawczego nie było dużego przed tym M M A, tak właściwie, że prawie w ogóle. No ale udało się z nim wygrać, no i liczę teraz na kolejną walkę na M M A Attack sześć we wrześniu, tak.
No tak, dużo mocnych pojedynków. W zasadzie zdarzyła się chyba tylko jedna porażka w zeszłym roku, z tego co może popraw mnie, ale, ale chyba tylko Silesian dziewiętnaście bodajże. Z, z Hubertem, nie? Chyba, chyba była tylko jedna. No ale to nieistotne w tym momencie. Mamy kolejny rok, kolejne wyzwania i tak jak mówisz, no, nas, na, cel na ten rok to M M A Attack sześć, tak?
Tak, właściwie tak. E, nie przegrałem tylko jednej walki, przegrałem dwie, jedną z Hubertem, e, a drugą z, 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 z zapomniałem imienia.
A, bo porażki nie są, nie, nie są tak istotne. Ważne, że, że było dużo spektakularnych walk, to na pewno kibice zapamiętali. No i co, w niedzielę walka, chyba trzeba iść po kolejne zwycięstwo. No i za niedługo by trzeba było upomnieć chyba jakiś pas.
Czy o pas? Nie wiem, no zobaczymy, co, co, co tam wymyśli organizator. E, no ja tak mówię, dam z siebie wszystko jak zawsze i, i zobaczymy, co wyjdzie.
E, Powiedz, czy są jakieś perspektywy, żebyś w przyszłości zawalczył w pełnym M M A?
Mm, może za rok, za dwa spróbuję, właściwie za rok jakoś myślę, że żeby, żeby spróbować się w M M A. Teraz chcę jakoś amatorsko zawalczyć też w tym M M A na jakiejś Almie czy, czy jakie, jakichś tego typu zawodach. E, ostatnio zdobyłem drugie miejsce na Petralanie w B J J, no więc jakiś tam początek tego jest. Zobaczymy, co czas przyniesie.
No tak, dzięki temu prawdopodobnie staniesz się e, bardziej przekrojowym zawodnikiem, no i otworzą się chyba nowe perspektywy.
No oczywiście, że tak.
No nic to, nic nie pozostaje nam nic innego, jak pożyczyć Ci powodzenia w niedzielę, no i samych zwycięstw w tym roku.
Dzięki bardzo.